Ostatnia kłótnia w domu youtuberów bardzo poróżniła wszystkich mieszkańców. Caleb, nie potrafiąc znieść całego napięcia pomiędzy nim i jego kochankiem, a byłą narzeczoną, postanowił wrócić w rodzinne strony i zamieszkać w Forgotten Hollow wraz ze swoją siostrą Lilith. Glitch oraz jego syn Mikalo zdecydowali się na przeprowadzkę na Sulani, gdzie obaj czuli się, można powiedzieć, dosłownie jak ryba w wodzie. W końcu mogli żyć pełnią syreniego życia, co przyczyniło się do wygranej walki z depresją Glitcha. Aneta po swoim głośnym rozstaniu nie była już w stanie mieszkać dalej w Wierzbowej Zatoczce, ale sentyment trzymał ją przy domowym ognisku. Czy powinna mimo wszystko zdecydować się na przeprowadzkę? Czy mieszkanie z Klałii spowoduje odrodzenie ich dawnego romansu? No, siema! Ja wiem, że nie było Simsów przez 4 miesiące, ale może po prostu zacznijmy ten odcinek jak gdyby nigdy nic, bo chyba nie mamy czasu na jakiekolwiek wyjaśnienia, tak? No, mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Nieważne. Słuchajcie, zaczynamy sobie dzisiejszy odcineczek od Wierzbowej Zatoczki, w której dalej mieszka Aneta z Klałii oraz z swoim dzieckiem. I jak możecie już tutaj zobaczyć na tej miniaturce, zmieniłam nieco, a bardziej odświeżyłam wygląd wszystkich simów. Sobie tutaj zmieniłam włosy, ponieważ w realu też już mam jaśniejsze. Poza tym powymieniałam wszystkie mody alfa na mody maxis match. Ogarniałam te simsy pod nagrywanie jakoś tak około tydzień, 10 dni, coś w tym stylu. No nie były to 4 miesiące wciąż, ale trochę tutaj było srania, nie ukrywam. No i co, moi drodzy, wchodzimy sobie teraz do domku Anety i Klałii. Już nie całej rodzinki, tylko domu Anety i Klałii. O mój Boże, słuchajcie, ale dziwnie tu być z powrotem, naprawdę. I nagrywać jeszcze te simsy. Zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek od wyprowadzki. Tak jak słyszeliście w intrze, Aneta po prostu jest zrozpaczona tym, co się wydarzyło w tym domu. Ona już tutaj nie potrafi mieszkać. To już nie jest... O Jezu, tutaj jeszcze łóżko jest przypisane do glitcha. Ojejku. Ale przykre, no ale cóż, no jednak cała rodzinka się pokłóciła, jest jedna wielka drama w całej tej rodzinie. Tak więc Aneta przeprowadza się do Tam daradam dam dam, San Myshuno, czy San Myshuno, nie wiem, jak się to czyta, w każdym razie tego miasta, gdzie są głównie wieżowce i bloki, ponieważ Aneta teraz po tym rozstaniu będzie prowadziła bardzo hulaszczy tryb życia, a że tutaj jest dosyć sporo różnych jakichś barów i tego typu rzeczy, to będzie właśnie idealne miejsce dla Anety, szczególnie że wynajmie sobie ona tutaj małe mieszkanko, a raczej niewielkie mieszkanko, bo w sumie aż takie małe to ono nie jest. Chodzi oczywiście o to, które zostało już oczywiście umeblowane przeze mnie, ale nie patrzcie tutaj, słuchajcie, zaraz zrobię wam wielki room tour, jak to tutaj wszystko wygląda. Proszę bardzo, <laughs> jesteśmy już przeprowadzeni. I czemu ty jesteś w stroju kąpielowym, mogę ja wiedzieć, ale dobra, nie wnikam, moi kochani. Zacznijmy sobie room tour od... Może, dobra, może najpierw sobie tu wejdźcie wszyscy. O Jezu, Aneta jest dalej wściekła po tej zdradzie. Także w sumie dobrze, bo widać te emocje po poprzednim odcinku. Dobra, zapauzujemy sobie ładnie giereczkę. Najpierw wam pokażę łazienkę, tylko ciężko mi to będzie wam pokazać, bo ona nie ma żadnych okien i tak jakoś, no nie wiem, może tak zrobimy, no dobra. W każdym razie tutaj mamy takie bardzo duże lustro, które nam w założeniu powinno powiększać przestrzeń w tej łazience, ponieważ ona jest bardzo malutka, dlatego właśnie wsadziłam tutaj takie duże lustro. Tu jest takie w ogóle ta łazienka jest głównie wykonana z tych rzeczy z życia eko, z tego nowego dodatku, także no myślę, że wygląda całkiem git. Dalej mamy salon połączony z kuchnią. Najpierw zobaczymy sobie tę część salonową. Wygląda to tak. W ogóle bardzo podobny jest ten styl, mam wrażenie, do domu youtuberów. Też jest on taki drewniany, jakiś taki słomiany, z tego dodatku głównie sulani i w ogóle. I myślę, że to właśnie całkiem spoko pasuje, ponieważ mimo to, że Aneta właśnie chciała się wyprowadzić, to jednak chciała zostawić w sobie tę jakąś małą cząstkę starego domu, ponieważ jednak, no wiecie, tam się tyle rzeczy działo, że no ciężko by było uciec całkowicie wspomnieniami od tego. Tutaj mamy taką sypialnię, jest ona prześliczna, bo oczywiście ja jej nie robiłam i swoją drogą tego salonu chyba też nie robiłam. Zarówno ten salon, jak tę sypialnię chyba wzięłam gotową z galerii, tylko tutaj troszeczkę niektóre rzeczy poprzemieszczałam, coś dodałam, coś odjęłam, no i tak to ostatecznie właśnie wyszło. Myślę, że jest całkiem git. I teraz przechodzimy do ostatniego pomieszczenia, czyli do pokoju tego Dominika youtubera, naszego wampira w rodzinie. Uznałam, słuchajcie, że Dominik będzie takim na maksa, on będzie dosłownie, dosłownie taki sam jak jego ojciec, po prostu będzie fatalnym człowiekiem. Planuję, że po prostu Aneta będzie miała niemałe problemy z wychowaniem go. No jednak mi się wydaje, że to do niego pasuje. W ogóle ja nawet nie pamiętam, jakie on ma cechy dokładnie, ale wydaje mi się, że właśnie coś w tym stylu mu wybrałam jako tę pierwszą cechę dziecięcą. Tutaj jest jedynie taki problem, że żeby wejść do pokoju Dominika, to najpierw musi przejść przez sypialnię mamy. No to nie jest zbyt wygodne rozwiązanie, no ja bym nie chciała tak mieszkać. No ale jednak nie jest to aż tak duże mieszkanie, żeby sobie tutaj pozwolić na wszystko. Klałii tutaj nam jedynie została. W ogóle czy ja mam włączoną wolną wolę? Bo ja chyba to wyłączałam.
No właśnie, wolną wolę zapomniałam włączyć, nieważne. I tak by to było, moi drodzy. Jak widzicie, ogólnie to prócz łóżka Dominika mamy tylko jedno łóżko, a Klałii i Aneta są dwie. I tak jak właśnie wam powiedziałam, że tak to ujmę, zapowiedzi tego sezonu na początku tego filmiku, no to właśnie to, że one będą teraz mieszkać we dwie razem, to może troszeczkę jakoś obudzić w Klałii czy tam w Anecie. No i super, teraz przez komodę ona tu nie wejdzie. No to dobra, trzeba to jakoś przesunąć. W każdym razie planuję, żeby to może jakoś obudziło uczucia w Anecie bądź w Klałii te dawne, no bo jak wiadomo, one miały kiedyś romans. No, ty nie chcesz spać tam, bo tam jest Aneta? Przecież wy macie wysoką relację. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, to będziecie spać na zmianę, nie wiem. W każdym razie taki jest plan, jak wam właśnie powiedziałam, żeby one się tutaj troszeczkę bardziej zakumplowały, że tak to ujmę. <laughs> I swoją drogą, jak tutaj już mówimy o Klałii, to ze względu na to, że ona ma tę aspirację sportową, to wypadałoby jej chyba dać jakieś coś do ćwiczeń tutaj. Przynajmniej jakiś jeden sprzęt. Może bieżnia, nie? To jest takie w sumie najbardziej uniwersalne. Jezu, jakie to jest wielkie. No dobra, no trudno. To w ogóle chyba jest barek. Ja nie wiem, to było podpisane jako barek, ale ja trochę temu nie wierzę. Mam nadzieję, że to faktycznie jest barek, bo taki był zamysł. No trochę ta bieżnia mi tu nie pasuje, ale niech będzie już, no trudno. Jest jak jest. I jest nawet git. Nie, no nie jest git, ta bieżnia wszystko psuje, ale trudno, no. I słuchajcie, w związku z tym, że właśnie Anetka ma teraz prowadzić taki bardzo hulaszczy tryb życia, no to myślę, że ona będzie z chęcią wychodzić na różne jakieś takie imprezki, także ty wstawaj tutaj teraz, bo idziemy, słuchaj, do jakiegoś klubu czy coś. Ty już nie bądź rozgniewana, słuchaj, było, minęło, tak, jak nie ten, to inny. Jeszcze zobaczycie, co będziemy robić z tą relacją Anety i Kaleba, tak samo jak z relacją Glitcha i Kaleba. To się jeszcze wszystko okaże. Klałii się tutaj poszła myć, no dobra. A ja z Anetką bym chciała gdzieś pojechać. Czy ja mogę w ogóle tak zostawić dziecko w domu i sobie pojechać do klubu? Bo w Simsach dwójce pamiętam, że jak kiedyś grałam, to tak nie bardzo się dało zrobić, ale ja nie wiem. Gdzie by Anetka mogła sobie pójść? No najlepiej do tego chyba baru karaoke. Do tego sobie pójdziemy. Wydaje mi się, że jeszcze w nim nie byłam. Jejku, jaka ona jest zdenerwowana, mordko, ty się tak nie denerwuj. Szkoda nerwów, babo. A ten barman to w sumie całkiem niczego sobie, no. Można by go nawet popodrywać. Co ty na to, Anetka? Ja tam nie wiem, jak wolisz. No tutaj do wyboru mamy jeszcze tego typa z brodą i z inną brodą. No to ja myślę, że barman jest najlepszy. Czy w ogóle można tu jakoś barmana podrywać? No chyba nie. A, aha, jest zbyt rozgniewana, no dobra. To tak czy siak byśmy nie mogli nikogo poderwać. Natomiast w każdym razie możemy sobie zamówić drinka. Przestań tutaj być złośliwa, Anetka, zachowuj się. Zamów sobie tutaj drineczka. Uuu, plazmowa Mary, to może być fajne. Chociaż nie wiem, czy to nie jest jakieś dla wampirów. Mam nadzieję, że to Anetce nie zaszkodzi. Wydaje mi się, że raczej nie powinno. Co tutaj w ogóle mamy?
Jest jakieś drugie piętro? Nie ma drugiego piętra, jest tylko dach. No dobra, tu jest toaleta, tu jest też toaleta. O Boże, o Boże, o Boże, czy to jest ta babka z Krainy Magii? Ej, bo ja powywalałam <laughs> wszystkie mody, a ja chyba sobie zmieniłam jej wygląd i ona teraz jest bez włosów. O Boże. O nie, jednak jej to zaszkodziło, ale dobra, tylko przez tam parę sekund, to nieważne. To nic się jej nie stanie. Zamów drugiego drina. Korzenny napitek z lodami, o to wygląda fajnie, to sobie weź. Ej, czy ja przez cały czas miałam tu jakieś nagrywanie włączone? A ja się dziwię, czemu mi tak FPS-y spadły. Ja pierdzielę, jaka jestem żałosna w ogóle. No nie, i poszedł nam ten nasz fajny kelner. Znaczy kelner, barman. A to kto to jest? No kurczę, ale ona ma luka śmiesznego. A ta z dwoma kubkami w ręce. Jeszcze taka wkurzona siedzi. Nie mogę, co za cudowny obrazek. Ja tu muszę zdjęcie zrobić. O, piękne. No i nasza Anetka się dość mocno upiła. Także no, kochana, pora do domu. Chodź tutaj, już tutaj żadnego drina nie bierzesz. Idziemy do domu. No siema, wróciłam. Kurde, która jest godzina? 11. O 11 z imprezy wrócić. Ja pierdzielę. Idziesz teraz spać, kochana. Zobaczmy, jak się ma tutaj nasza rodzinka. W sensie, co ty tutaj wyprawiasz? Co to było? Aha, on chyba muzyki słucha. Dobra, nieważne. Ja tutaj patrzę, co on odwala. Ale dobra, gituwa, wszystko jest w porządku. No więc Klałii w takim razie naprawdę dobrze się zaopiekowała synem Anetki, więc bardzo, bardzo super, bardzo świetnie, cieszy mnie to. I słuchajcie, wiecie co? Myślę, że na tym będziemy już kończyć ten odcinek. Dosyć krótki on jest, tak wiem. Natomiast na razie jeszcze tutaj się ta akcja aż tak nie rozwinęła, żeby robić jakieś dłuższe odcinki. Słuchajcie, ja obiecuję, że później będzie się naprawdę bardzo dużo działo. Jak na razie bardzo, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do następnego i pa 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 pa!